Podczas reakcji na nowy album Sabriny Carpenter obiecałam Wam, że pierwszą analizą z tego albumu będzie Tears, ale jak zerknęłam na tekst po tym pierwszym poznaniu, które widzieliście na reakcji, zauważyłam, że nie mam tam nic do dodania. Wszystko, co mogłabym powiedzieć, powiedziałam podczas reakcji, więc uznałam, że tamten tekst jest taki jednowymiarowy, nie ma drugiego dna, jest bardzo też krótki i językowo nie ma niczego trudnego, co bym mogła wnieść do analizy, żeby podnieść poziom tej piosenki. O, albo pokazać, jaki jest poziom tej piosenki. Więc uznałam, że zrobię na pierwszą analizę z Man's Best Friend, po singlu oczywiście Man Child, zrobię piosenkę, która mi na początku wpadła w ucho i uważam, że bardzo zabawnie przedstawia, pokazuje, jak Sabrina potrafi zbudować dwa znaczenia w jednej piosence i dlaczego uważam, że jest królową <laughs> dwuznaczności. Piosenka House Tour bardzo mi przypomina w takim ogólnym założeniu piosenkę Busy Woman, którą niedawno analizowałam. To była ostatnia analiza przed wydaniem albumu Man's Best Friend. I tamta piosenka była z Deluxe version. I mam wrażenie, że właśnie tamta piosenka jest taką tranzycją z Short and Sweet w Man's Best Friend, bo ewidentnie Man's Best Friend o wiele bardziej opiera się na takich dwuznacznościach i na takim żarcie tekstowym. I do tego dojdziemy właśnie w analizie House Tour. Zapraszam Was na House Tour. House Tour. Take your shoes off. Thank you for dinner, baby. I had a really great time. I really love this conversation and that your car self-drives. The pineapple air freshener is my favorite kind. Well, this is me, but if you have time. Take your shoes off to jest ściągnąć buty i to jest bardzo fajna, przydatna fraza dla wszystkich, którzy się uczą angielskiego i chcą go używać, bo to jest tak podstawowa fraza, a tak często zapominamy, że ze ściągnięciem ciuchów to jest po prostu take off. Take your shoes off, take your t-shirt off, take off your t-shirt też można powiedzieć. Aha, house tour to jest po prostu pokazanie domu, prezentacja domu, tak bym to powiedziała, bo chyba nie mam takiego idealnego polskiego odpowiednika. Dziękuję za kolację, kochanie. I had a really great time. Świetnie się bawiłam. Właśnie jak chcecie powiedzieć, że świetnie się bawiliście, to nie można tego słowo w słowo tłumaczyć. To są takie rady na niższy poziom oczywiście, tylko mówimy have fun albo have a great time. To słówko dinner, ono zawsze jest problematyczne, ponieważ nie ma tego, jak dokładnie przetłumaczyć, bo my po prostu inaczej jemy posiłki. I oczywiście jeśli chodzi o kolację randkową, o randkę, to dinner będzie tłumaczyło się na kolację. Ale dinner jest uważane w Anglii i Ameryce za ten główny, duży, ciepły posiłek. I w zależności od kraju ten posiłek by był czym innym. Dla nas to jest obiad, bo my jemy, obiad jest naszym głównym ciepłym posiłkiem. No i my go jemy akurat w środku dnia, niektórzy jedzą po pracy, znaczy wiele osób je po pracy, więc on jest zwykle tak, nie wiem, o 16, weekendy 14, o tych godzinach. I dlatego zamiast tłumaczyć takie słówko, trzeba wytłumaczyć, o co nam chodzi, jeśli my mówimy o naszym dinner. Jeśli mówicie jakiemuś znajomemu na przykład z Anglii albo Ameryki, że idziecie zjeść coś i idziecie na ciepły posiłek w ciągu dnia, powiedzcie lunch, żeby oni zaczaili, jaki to jest posiłek, bo jak powiedziecie dinner, to dla nich to będzie takie dziwne, bo dinner się je wieczorem. Znowu, jak my mówimy, że zjadłam kolację i zjedliście sobie dwie kanapki czy jakąś sałatkę, to jest taki lekki posiłek na koniec dnia, to używamy słówka supper. I ja uważam, że to jest bez sensu słówko w użyciu, ponieważ supper to jest bardziej taka wieczerza, to jest taka oficjalna kolacja. Więc no nie wiem, ja bym może użyła wtedy słówka frazy snack, snack before bed, albo po prostu wytłumaczyć, o co chodzi, jeśli z kimś rozmawiacie. Bo właśnie te nazwy posiłków są takie niepewne, bo my inaczej jemy. Ja osobiście uważam, że my mamy zdrowsze podejście do jedzenia, bo ten główny posiłek ciepły jemy w środku dnia, a przed snem tylko coś lekkiego zwykle jemy. Ale no i na przykład jak w Hiszpanii albo właśnie w Ameryce o 19 się je ten dinner, czy o 20, no to nie jest tak zdrowe, jak my mamy w Polsce. Aczkolwiek właśnie z tym słówkiem bądźcie otwarci, czy kolacja, czy obiad. Jak ktoś Was zaprosi wieczorem na kolację i musicie o tym powiedzieć po angielsku, to też użyjcie słowa dinner, pomimo tego, że to będzie kolacja, bo no supper, to tego to w ogóle nie powinniście używać tak freely, tak luźno, może tylko jak właśnie faktycznie o jakąś wieczerzę chodzi, uroczystą kolację, często o Wigilii się mówi supper, więc tak tylko przestrzegam, że lepiej użyć tego słówka dinner. A z drugiej strony, jak Wam chodzi o jakieś kanapki, to może właśnie snack, something to eat, można takiego słówka użyć. I really love the conversation. Naprawdę podobała mi się rozmowa. Albo, no tak, bo love, like używamy też, przetłumaczymy też na podobać się. I to jest wszystko w czasie past simple. Had, loved, ed. And that your car self-drives. I to, albo i fakt, że Twoje auto samo się kieruje. The pineapple air freshener, czyli odświeżacz powietrza, ananasowy odświeżacz powietrza jest moim ulubionym. Cóż, this is me. I to jest takie this is me, zaraz do tego dojdę. Pozwólcie. Więc tutaj mamy sytuację. Jesteśmy wrzuceni w końcówkę randki. Ona mówi, ale to na samym początku piosenki, to jeszcze jest jakby przed pierwszą zwrotką. I tak szepcze, ściągnij buty. I zaczynamy zwrotkę od jej, tak jakby stojącej na progu domu, albo wysiadającej już z auta prawie, mówiącej dziękuję za kolację, świetnie się bawiłam, wszystko to, co musicie powiedzieć. O właśnie, jak nie wiecie, co powiedzieć na koniec randki, nawet jak wam się nie podobało, powiedzcie to, a później się po prostu nie odzywajcie. Albo <laughs> powiedzcie to i się dalej odzywajcie. Więc tutaj jest takie idealne, co można powiedzieć na koniec randki, jak nie wiecie, co powiedzieć. Dziękuję za kolację, świetnie się bawiłam, naprawdę podobała mi się rozmowa i fakt, że Twoje auto się samo kieruje. I to samokierujące się auto to oczywiście chodzi o Teslę, więc tutaj mamy zarysowanie tego faceta jako bardzo bogatego faceta, taki może właśnie show off, taki, który się lubi popisać, nie wiem. W ogóle nie mam pojęcia, o kim to jest. Ja w ogóle się nie zagłębiałam, o kim są te piosenki. Ja zrobię film o całym tym albumie, bo mam bardzo dużo przemyśleń takich, niekoniecznie bardzo pozytywnych, już po mojej reakcji, którą widzieliście i się bardzo cieszyliście, że udało mi się ją wrzucić, pomimo tego, że YouTube ją zablokował oczywiście za używanie piosenek, ale się cieszę, że się udało, bo zobaczyliście, jak zareagowałam na tą płytę. Mam przemyślenia, więc na razie o tych przemyśleniach nie będę tutaj mówić, tylko tutaj o piosence, więc nie wiem, o kim to jest. Nie wiem, czy ten facet exists. Wydaje mi się, że nie, albo że to jest po prostu taka postać faceta zbudowana na różnych jej doświadczeniach, ale ta postać faceta jest Bogata. I Sabrina mówi tak: mój ulubiony odświeżacz, czyli ten, który ty masz w aucie, to jest pineapple, czyli ananasowy. Ananas ma takie właściwości, jeśli chodzi o love life, że zmienia, tak się mówi, że zmienia smak spermy na słodszy, nie wiem jaki. I ona mówi, ach, ten odświeżacz powietrza, już to nam rzuca oczko, o co chodzi. Ten, który miałeś, jest ananasowy i to jest mój ulubiony, no bo tutaj rzuca takie połączenie. No i tu możemy się zastanowić, czy on specjalnie na przykład w tej historii on specjalnie taki wybrał, czy on był tam po prostu, a ona jej się spodobał. Oczywiście, to jest piosenka. To wydaje mi się, że w tej piosence, o ile wiem, że wiele piosenek, sytuacje z nich się zdarzyły, wydaje mi się, że ta sytuacja nie miała miejsca, a Sabrina sobie po prostu wymyśliła całą tą piosenkę jako taką historyjkę. Ale fajnie tutaj zwrócić uwagę, że właśnie miałeś w aucie, z auta przechodzimy na ten odświeżacz powietrza. Wydaje mi się, że to mógłby być taki po prostu, który tam wisiał sobie na aucie, wiecie, jak te choineczki wiszą tam taki ananas. No i ona rzuca tym komentarzem, że dlaczego on jest jej ulubionym? Bo ananasy mają takie, a nie inne właściwości, jeśli chodzi o love life. I tutaj właśnie to jest ta sytuacja. Ona wysiada prawie z auta, mówiąc dziękuję za konwersację, dziękuję za randkę. I później mówi, cóż, this is me. I to się tak tłumaczy, nie to jestem ja, tylko na mnie już pora, albo o, tu jest mój dom, że o, jak facet, który dziewczynę albo na odwrót w sumie odprowadza, to jak już dojdziecie do tego mieszkania tej drugiej osoby, czy domu, czy czegokolwiek, to mówicie, o, this is me, czyli o, to tu ja, znaczenie tu ja mieszkam, albo o, tu jest moje miejsce, tu jest moje mieszkanie, whatever, albo tu już wysiadam, this is me. Więc tutaj bym powiedziała, tak ogólnie bym przetłumaczyła to na na mnie już pora. But if you have time, ale jeśli masz czas, I tu już nam rzuca takim zaproszeniem. Jeśli masz czas, wejdź do mnie, nie? To jest oczywiście house tour, ale możemy sobie pomyśleć, że nie chodzi jej o pokazanie domu, tylko chodzi jej o coś innego. But if you have time, do you want the house tour? I could take you to the first, second, third floor. And I promise none of this is a metaphor. I just want you to come inside, baby. What's mine is now yours. Więc jeśli masz czas, czy chcesz Oprowadzenie po domu. Mogłabym Cię wziąć na pierwsze, drugie, trzecie piętro. Floor to jest piętro. And I promise, i obiecuję, none of this, czyli nic z tego nie jest metaforą. I tutaj dodajemy to nie, bo po polsku mamy podwójne zaprzeczenia, ale tutaj dam zaprzeczenie całego zdania, robi to none. I just want you to come inside. Chcę, żebyś wszedł do środka. Come inside to jest wejść do środka. Kochanie, what is mine, czyli co jest moje, is now yours. Jest teraz twoje. No i oczywiście tutaj Sabrina mówi, że chce mu pokazać dom. Jak wiadomo, jest taka niepisana zasada randkowania, że jak ktoś zwykle, nie zawsze, ale właśnie jak ktoś tak zaprasza kogoś do domu, no to po randce, no to ma ochotę na co innego i tu nie chodzi o pokazanie domu. Zwykle, nie zawsze. No i Sabrina się pyta, czy chciałby oprowadzenie po domu. I ona mówi, mogłabym Cię wziąć na pierwsze, drugie, trzecie piętro. Możemy sobie pomyśleć, o, jaką willę ma, nie? Na pierwszy rzut oka. Ale jak się zaczytać w głębiej, to tu chodzi oczywiście o podtekst pierwszej, drugiej, trzeciej bazy. Pierwsza baza, i to jest w ogóle z tych filmów dla <laughs> nastolatków z Ameryki, znaczy amerykańskich filmów dla nastolatków. Pierwsza baza, dotykanie, więc nie dotykanie, co ja mówię, pocałunek. Druga baza, jakieś dotykanie, a trzecia baza to sobie możecie sami dopowiedzieć, czym jest. I tutaj Sabrina ewidentnie zaprasza go na pokonywanie tych baz, a nie pokonywanie kondygnacji budynku. I obiecuje, że nic z tego nie jest metaforą i to jest takie rzucenie dla nas oka, że wszystko to, co pisze, jest metaforą, czyli od tego pineapple freshener, później tutaj first, second, third floor i będziemy dalej mieć więcej tych metafor, także don't worry, don't worry. Dlatego tak wybrałam tą piosenkę, bo uważam, że jest fajna. Takie ma podwójne znaczenie i jedno znaczenie jest fajne i drugie znaczenie, jedno znaczenie jest takie niewinne po randce, a drugie znaczenie jest takie dla wtajemniczonych, którym wszyscy są wtajemniczeni at this point. Chcę, żebyś wszedł do środka. Oczywiście to come inside ma tutaj robić aluzję do, uwaga, słówka come. Tak samo się czyta, bo to się czyta, uwaga, K, A, M, czyli O, O, come. I to słówko się czyta i to tak samo, co znaczy come inside, wejść do środka, a come inside to Skończyć stosunek w środku. Więc ona po prostu mówi mu, wejdź do środka, jako wejdź do mieszkania, ale chciałabym, żebyś we mnie skończył. Kochanie, co jest moje, jest twoje. Tutaj Sabrina może po pierwsze robić aluzję do tego takiego hiszpańskiego powiedzenia mi casa es tu casa, czyli mój dom jest twoim domem. To powiedzenie z tego, co wiem, mogę się pomylić teraz, więc mnie sprostujcie, jeśli coś bredzę, ale z tego, co wiem, to to powiedzenie ma takie, troszeczkę znaczy to, co u nas mówi, znaczy gość w dom, Bóg w dom. W znaczeniu, że jesteśmy o gościnności to mówi. A tutaj Sabrina mówi what's mine is now yours, czyli co jest moje, to jest teraz twoje, jako ten dom, że jesteś ugoszczony, ale z drugiej strony ono może mówić o swoich częściach ciała, że co jest moje, moje części ciała teraz należą do ciebie, rób co chcesz z nimi. Więc mam wrażenie, że tutaj jak wykorzystała sytuację z tym powiedzeniem. Zapraszam Was do dania łapki w górę i pozostawienia komentarza, bo kiedy widzę, że Wy się angażujecie w te analizy, to od razu mi się chce ich więcej robić i je szybciej robić i lepsze je robić. Także bardzo, bardzo, bardzo to doceniam. Dziękuję za wszystkie pozostawione łapki w górę <laughs> i komentarze. Jeśli chcecie, czekacie na kolejną analizę, to zapraszam do dania subskrypcji, a my wracamy do analizy. The couch is really comfy, comfy. Got some chips ahoy if you're hungry. You don't need to love me. I'm just so proud of my design to dim the lights. Couch to jest oczywiście kanapa. Comfy to jest skrót od comfortable. Pamiętajcie, nie comfortable, comfortable, comfortable. The couch is really comfy. Kanapa jest naprawdę wygodna. Weź sobie got. Nie, nie weź sobie, przepraszam, to nie jest get. Got. Mam po prostu, mam w domu. Some chips ahoy. I chips ahoy, ja nie wiedziałam podczas reakcji, bo nie żyję w Ameryce, ale to są takie po prostu ciasteczka z takimi kawałkami czekolady. Więc mam te chips ahoy, czyli ciasteczka, jeśli jesteś głodny, if you're hungry. I tutaj jest skrót od I've got, a tutaj mamy if, czyli mamy tutaj conditional. On jest tak prosty, że nawet nie trzeba go dzisiaj tłumaczyć. Nie musisz mnie kochać. I to need to jest takie samo, działa tak samo jak have to. Możecie mówić I don't need to, I don't have to. Tak samo się to tłumaczy. Czyli nie musisz mnie kochać. Jestem po prostu I'm proud of, be proud of something, być dumnym z czegoś. Jestem po prostu dumna z mojego wystroju wnętrz, tak, design. I tutaj tyle to by było taka główna piosenka, główna zwrotka, ale Sabrina tam dopowiada, tak dośpiewuje, ale szeptem to dim the lights. A dim the lights to jest po prostu wygasić, ale tak Zaciemnić światła. Jak to się mówi? Przyciemnić. Dobra, napiszę przyciemnić światła. To dim the lights, czyli żeby przyciemnić światła. Jeśli chodzi o to oprowadzanie po domu, Sabrina pokazuje kanapę. Bardzo wygodna kanapa i mam jakieś ciasteczka, jeśli jesteś głodny, poczęstuj się, tak? I nie musisz mnie kochać. To jest takie dziwne, no bo oczywiście takie you don't need to love me. No pokazuję, no nie musisz mnie kochać, nie musisz mieć większych uczuć do mnie, ale ja jestem po prostu tak dumna z mojego designu i tu nam puszcza oczko, by zgasić światła albo by przyciemnić światła. No nikt, kto by z designu nie był, gdy, nie. Nikt, kto by był dumny bardzo ze swojego designu, nie chciałby przygasić świateł, bo to wtedy by ukryło ten design w ciemności. A tutaj, ale oczywiście drugie czytanie tego tekstu to znaczy, że kanapa jest wygodna, super wygodna, więc nie musimy iść nawet na górę. Wiecie, w tych... Podejrzewam, że Sabrina, jako że ma kasę i już w tym Hollywood, nie Hollywood, co ja gadam, w Los Angeles w tym music industry jest od lat, to ma pewną kasę i w Ameryce się inaczej żyje, tam się żyje w domach, szczególnie jak ktoś ma kasę, to ma dom duży. U nas to się wchodzi, jest kanapa zwykle, a później pokój obok będzie sypialnia, to czy pójdziecie na kanapę, czy do sypialni, jakby tyle samo kroków zrobicie. Oczywiście zwykle, no wiadomo. Ale tutaj ona mówi, nie musimy już nawet iść na górę, nie musimy iść tam dalej, do sypialni. Możemy tu zostać, bo przecież do sypialni jest za daleko, bo już jej się tak śpieszy, albo chce pokazać, że gdziekolwiek może go ugościć. Oczywiście słówko cookie, czyli ciasteczko, w takim potocznym, ulicznym języku, slangu znaczy kobiece genitalia. Więc tutaj Sabrina używa marki bardzo popularnych ciasteczek w Ameryce, żeby powiedzieć, jeśli jesteś głodny, poczęstuj się ciasteczkiem, mam ciasteczko, możecie sobie resztę dopowiedzieć sami. I ona mówi, no nie musisz mnie kochać, to nie chodzi o to, o miłość, nie wiem, uczucie, ale jestem po prostu tak dumna ze swojego designu, chciałam Ci to w środku pokazać, żeby szybko zgasić światło, przyciemnić to światło, żebyśmy mogli się bawić tutaj na tej kanapie. Później mamy refren, prawie wszystko jest powtórzone. Do you want the house tour? I could take you to the first, second, third floor. And I promise none of this is a metaphor. I just want you to come inside, but never enter through the back door. Więc chciałabym, żebyś wszedł do środka, ale nigdy enter to jest wejść, wchodzić, nigdy nie wchodź przez tylne drzwi. Znaczenie możecie sobie sami dopowiedzieć, ale uwielbiam to, że to jest takie naprawdę niewinne, bo mówimy o domu, domy mają tylne drzwi.
Sabrina też takie posiada. House tour, yeah, I spent a little fortune on the waxed floors. We can be a little reckless 'cause it's insured. I'm pleased to be your hot tour guide. Baby, what's mine is now yours. Well, baby, if you come outside, I will let you in. Oprowadzanie domu, po domu i wydałam, spend, jak mówimy o fortune money, to oczywiście spend to znaczy wydać. Wydałam małą fortunę na on the waxed floors, czyli na woskowane podłogi. Reckless to jest taki nieostrożny, czyli możemy być troszkę nieostrożni, ponieważ it's, te podłogi oczywiście, są ubezpieczone. I to jest, tutaj mamy bardzo fajną rzecz, bo zwykle się mówi I'm pleased to do something, czyli bardzo mi miło, na przykład I'm pleased to meet you. Bardzo mi miło Ciebie poznać, to jest takie bardzo takie formalne, grzecznościowe słowo. A tutaj Sabrina mówi pleasured. Oczywiście ona sobie co zrobiła czasownik z rzeczownika pleasure, a pleasure to jest przyjemność, rozkosz. Bardzo często używane w seksualnym znaczeniu. I tutaj ona sobie tak zmieniła to I'm pleased to na I'm pleasured to w znaczeniu jestem zrozkoszowana, żeby być Twoją gorącą kierownikiem wycieczki, nie, gorącym przewodnikiem. Nie ma takiego słówka rozkoszowana, zrozkoszowana, ale też pleasured raczej nie ma. W znaczeniu tak, bardzo się cieszę, że mogę być Twoim gorącym przewodnikiem. Co moje, to Twoje i jeśli wejdziesz, I will let you in. Tutaj mamy oczywiście conditional, conditional if, później jest czas present simple, a po przecinku jest will po drugiej stronie od will, czyli to jest pierwszy conditional mówiący o teraźniejszości bądź przyszłości w 100% możliwe do spełnienia się. Czyli jeśli wyjdziesz na zewnątrz, I will let you in. Pozwolę Ci wejść do środka. Oczywiście tutaj mówimy o wydaniu małych fortun na woskowe podłogi, ale waxing to jest wyrywanie, woskowanie nóg na przykład albo całego ciała, więc wydaje mi się, że chodzi o to, że wydała fortunkę małą na woskowanie ciała i o tym też mówiła właśnie w Busy Woman. Dlatego sobie tak pomyślałam, że może ta piosenka była taką transition albo taką iskrą, która spowodowała tą piosenkę, bo tam jest taki duży, taki vibe jest bardzo podobny. O.
I możemy się być nieostrożni, bo nie tylko te podłogi, ale jej nogi, jej ciało jest ubezpieczone. Ona oczywiście na pewno ma jakieś dobre ubezpieczenie, of course, ale to też pokazuje, jak ona chce się z nim zabawić, że nie muszą być ostrożni, mogą troszeczkę mocniej się zabawić. No i później już omówiliśmy sobie to słówko unpleasant, no i chcę mu pokazać właśnie ten dom, ale też pokazać mu swoje ciało może, co ona lubi i dlatego by była hot tour guide, maybe. Później podkreśla znowu, że co moje to twoje, czyli moje ciało w tym momencie jest twoim ciałem i jeśli wyjdziesz, pozwolę ci wejść. I tutaj mam takie, zastanawiam się, no bo jeśli chodzi o tą house tour, faktycznie o prowadzenie domu, to co by znaczyło to? Jeśli wyjdziesz z samochodu, to pozwolę ci wejść. Tylko to mi weszło do głowy, że jakby zaproszę cię do środka. A tutaj jeśli chodzi o tą sprawy łóżkowe, no to może po prostu, że jeśli wyjdziesz, to zaczniemy robić to na nowo, coś takiego. Mam takie myśli jedynie, skojarzenia z tą piosenką. My house is on Pretty Girl Avenue. My house was especially built for you. Some say it's a place where your dreams come true. My house could be your house too. So, are you coming in or what? Mój dom jest na ulicy pięknych, ładnych dziewczyn, ładnej dziewczyny, może alei. Mój dom był specjalnie, especially to znaczy specjalnie, specjalnie wybudowany, to jest czas, strona bierna, be built, was built w czasie przeszłym, był specjalnie wybudowany dla Ciebie. Some say it's a place. Some w znaczeniu pewni ludzie, niektórzy mówią, że. I właśnie zamiast jak piszecie jakieś cokolwiek do szkoły, jakieś eseje czy listy, to nie musicie cały czas powtarzać some people, some people albo people, people. Wystarczy powiedzieć some i też zadziała. Pewni ludzie, mówi się, że, niektórzy mówią, że to jest miejsce where your dreams come true i to jest taka fraza, gdzie się spełniają marzenia. Mój dom mógłby być też Twoim domem. Are you coming in or what? Czyli no to co, wchodzisz? No i tutaj rzuca na oczko oczywiście, że och, jest na alei pięknej, ładnej dziewczyny i mój dom został wybudowany specjalnie dla Ciebie. No to już wiemy, że jej ciało. I tutaj teraz pytanie, specjalnie dla ugoszczenia jakiegokolwiek mężczyzny, czy specjalnie dla niego? Niektórzy mówią, i to jest takie często spotykane w bajkach, mówi się, że niektórzy mówią, że to jest miejsce, gdzie Twoje marzenia się spełniają. Może to być taka aluzja do innych facetów, którzy chwalili ją za to, jak ich ugościła.
Ale też może to znaczyć, że Sabrina jest w stanie bardzo dużo zrobić dla tego faceta, dla facetów i jest taka otwarta seksualnie. I mój dom, czyli moje ciało mogło być twoim ciałem, <laughs> twoim domem, czyli mogłoby cię też ugościć. To co, wchodzisz? No i ta piosenka, jak wszystkie na płycie Man's Best Friend, nie jest bardzo głęboka. To ja już powiedziałam w reakcji, że te piosenki są takie luźne, takie na żarty, takie z puszczeniem oka. Nie mają opowiadać jakichś wielkich historii i mam wrażenie, że to było stworzone po to, żeby właśnie nie opowiadać tych wielkich historii, tylko żeby mieć fun, żeby eksplorować muzykę, te rytmy i żarty w tych piosenkach. To wszystko spełnia. To jest taki highlight tego albumu dla mnie. Od razu mi się spodobała ta piosenka i chyba póki co jest moją ulubioną, chociaż mam kilka jeszcze takich, które bardzo lubię. Aczkolwiek wydaje mi się, że tekstowo chciałabym jeszcze wrócić do Short and Sweet, bo tamtego albumu nie skończyłam. Czuję niedokończoną misję w niektórych piosenkach. Oczywiście tutaj też będziemy do niego wracać. Tak jak mówiłam, chyba nagram film o moich przemyśleniach dotyczących tekstów w tym albumie. Dajcie mi znać, jak Wam się podobało. Dajcie mi znać, czy Wam się podobała ta analiza i jeśli byście bardzo chcieli jakąś inną piosenkę z Short and Sweet, nie Short and Sweet, Man's Best Friend, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że się spotkamy w kolejnej analizie. Cześć!